Z trzynastego na czternastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku polscy żołnierze stoczyli nocny bój z hitlerowskimi oddziałami o wieś Olszewo. W dzisiejszych czasach, gdy za wschodnią granicą u naszych sąsiadów trwa wojna, mordowana jest ludność cywilna, niszczone miasta, wsie i całe, i cała spuścizna narodu, jeszcze bardziej doceniamy fakt, że żyjemy w wolnym, niepodległym kraju.
Jako starosta bielski mam przyjemność od dwudziestu już lat, sprawując funkcję, uczestniczyć bezpośrednio w obchodach bitwy pod Olszewem. I poczytuję sobie to za zaszczyt i dziękuję panom wójtom, ale również tym, którzy o to miejsce pamięci na przestrzeni historii dbali, że możemy się tu spotykać bez względu na to, czy jest słońce, deszcz, czy inne warunki. Bo ci bohaterowie tamtych czasów na to zasługują. Nie wahali się w imieniu nas, przyszłych pokoleń, podjąć wyzwanie obrony ojczyzny. I kiedy dzisiaj zastanawiam się, czy tak musi być, czy musi być barbarzyńska wojna na Ukrainie, czy musimy chwytać za broń i walczyć, to odpowiedź jest oczywista, że być tak nie musi. Wystarczy wcielać w życie to, co płynie z tego ołtarza, o czym ksiądz dzisiaj pięknie w homilii mówił, a mianowicie szacunek do drugiego człowieka. Chcą być mądrzejsi od Boga, prowadzą do zła, bo zawsze jest ta walka między dobrem a złem.
Ja będę się starał bardzo krótko mówić. Właściwie ksiądz już powiedział w kazaniu wszystko. Następcy to powiedzieli. Ja jako nauczyciel i os- osoba pracująca blisko trzydzieści lat z, z młodymi ludźmi, pozwolę sobie po, na taką refleksję. To, co dzieje się za naszą wschodnią granicą, to jest prawdziwy dramat. Troszkę historia zatoczyła koło po czterech pokoleniach. Wtedy państwa zachodnie kosztem polskiej krwi kupowały sobie czas, zwodząc nas sojuszami. Obyśmy na zawsze wyciągnęli z tego wnioski. Dziś, brutalnie mówiąc, być może, być może my kupujemy czas kosztem krwi Ukraińców.
Powiem też, że jest moim zdaniem małodusznością wspominanie w tym okresie tej potwornej hekatomby, która się dzieje na Ukrainie, wspominanie o Wołyniu. Ja wierzę, że Ukraińcy obudzą się i ten temat powróci, tak by mogło między nami zapanować prawdziwe braterstwo. Natomiast nie miałbym złudzeń co do, co do państw zachodnich i naszych sąsiadów. W Czechach niedawno w Pradze była stutysięczna demonstracja, a Czesi krzyczeli, po co nam ta wojna, to nie nasza wojna. Można i tak. Ja chcę powiedzieć właśnie odnośnie, odnośnie młodego pokolenia, bo to, co dzieje się na Ukrainie, jest no, ewidentnym złem, jest yy, bardzo czytelne. To jest wojna sensu stricte. Natomiast na, na, na terenie naszej ojczyzny toczy się wojna kulturowa i ona jest o tyle bardziej niebezpieczna, że jej nie widać. I powiem szczerze, trzeba być dosyć bystrym, żeby, żeby ją zauważyć i nawet żeby wymienić jej, jej elementy. I to jest, to jest dopiero całe to niebezpieczeństwo. Dlatego uczulam, żeby starsi rozmawiali z młodszymi, żeby im tłumaczyli, żeby się nie zrażali. Nie będę tu się rozwodził, bo nie czas na to miejsce. Ale życzę w tym momencie jednego, właściwie dwóch rzeczy. Żebyśmy się za rok spotkali przy lepszej pogodzie, to na pewno, ale przede wszystkim byśmy wszyscy, jak tu stoimy, mieli większą świadomość tego, że na terenie naszej ojczyzny stoczy się wielka wojna. A na koniec słowa prymasa Wyszyńskiego. Dziś w Zuzeli odbywają się równolegle do tych uroczystości, uroczystości związane z dziękczynieniem za jego beatyfikację. Na pewno mimo pogody zjechali ludzie z całej Polski. Prymas Wyszyński, który, jak Państwo wiedzą, miał przydomek ostatni król Polski, powiedział: jeśli przyjdą zniszczyć Polskę, najpierw wezmą się za Kościół. Dziękuję za wysłuchanie.
W imieniu Armii Krajowej i moim osobistym pragnę złożyć panu na pana ręce podziękowanie za kontynuację takiej tragicznej śmierci, takich kolegów moich, którzy z miłości przez ojczyznę do ojczyzny zapłacili największą daninę swojej krwi. Pokolenie wychowane międzywojennym przez nauczycieli, przez ksiądz, ko, Kościół, przez profesorów różnych, przez wojsko, patriotyzmu do ojczyzny. Niestety Stało się tak tragicznie, że w trzydziestym dziewiątym roku przegraliśmy w kraju, powtarzam, w kraju przegraliśmy bitwę, ale nie, nie znaczy, że przegraliśmy wojnę, bo polski żołnierz, jak powiedział, jak powiedział Churchill, premier Churchill, że nie ma równego żołnierza polskiemu na świecie w bojowej trwałości. To przy, przy okazji jeszcze z przykro też powiem wypowiedź generała Andersa, który z, z przykrością stwierdził, że osobiście Churchill go dekorował medalem za, za walkę generała Andersa. I potem co się stało w Jałcie? Sprzedał Polskę. Churchill, to właśnie Churchill sprzedał Polskę Stalinowi. I przejęliśmy tę gehennę te czterdzieści parę lat. Wrócę jeszcze do Waszyngtona. My, żołnierze Armii Krajowej, byliśmy wychowani również, jak i tamci, którzy w trzydziestym dziewiątym roku byli w Armii Polskiej. Myśmy poszli po to, żeby przejąć pałeczkę i nie poddać. Wywalczyliśmy, niestety nie, nie udało nam się uzyskać wolność, ale po nas przejęła jeszcze pałeczkę Solidarność, która dzięki właśnie nim, wsparciu narodowym, przez, dodam, z wielkim wsparciem Kościoła, bo myśmy też, jak Solidarność była w stanie wojennym nielegalnie, to cała oaza tylko w kościołach naszych była. Dodam jeszcze tutaj przy okazji. Byłem w kościelnej służbie porządkowej w, w kościele świętego Stanisława Kostki w Żoliborzu. Z księdzem świętej pamięci, z księdzem Popiełuszkiem współpracowaliśmy, my osobiście. No to cóż więcej, nie jestem mówcą, jestem też starym człowiekiem. I także dziękuję jeszcze raz wszystkim, którzy byli, mieszkańcom okolicy, wszystkim, którzy tutaj byli, by uczcić pamięć tak wielkich bohaterów, którzy zapłacili wielką cenę. Dziękuję bardzo za wysłuchanie.
Dziękuję bardzo.